Nie ma polewania!
Tort. Ciepłe gówienko. Nasze wymarzone ciepłe gówno.
Panowie, idzie już do was specjalny gość.
Zobacz, czy jest ciepłe. Jest ciepłe?
Nie wiem, mam rękawiczkę.
Jest, ale jeszcze chwila. Ogólnie nie, nie wiem, czy mi to teraz oczu nie zakryć. Idź, idź zakryj oczy. Ej, teraz będzie runda, jeszcze zakryto oczy.
Czekajcie, bo
Szybciej, szybciej, bo już trzeba robić.
Ale żeś na gotowo.
Nie ma polewania!
Nie ma polewania!
Nie ma polewania ani dotykania.
Co to k***a jest? Ale ciepłe ty.
No, to jest k***a, to jest jakby... To jest tak! Ej, nie ma dotykania! Ej, no nie, dobra!
Ej, to się rusza.
Ej, ale on mnie tym obsmarował, no nie, no to jest frajerskie zachowanie, nie? To jest frajerskie zachowanie.
Idioto, no nie po koszulce, k***a, wracam tak na chatę, idioto, p***ony, no.
Ale jebie, k***a.
To jest końskie gówno wymieszane z wodą jakoś ciepłą.
A ja mam to pod koszulką do...
Kurwa, z***a na szyję!
A popatrz, popatrz, k***a, na co?
Ja też mam, kurwa!
Ja do ciebie nie mówię, tylko do...
To puśćcie ręce i idźcie się ogarnąć.